Widzowie, dzisiaj oceniamy skiny do Fanga. Zaraz, zaraz. Zadymiarze. No to zadymiarze. Fang.
Okay, challenge accepted.
Obecnie mam ośmiornicowego kieła.
Assault and buttery.
Eee, srebrny kieł. Do kosza. Powinni go wyrzucić na serio. Złoty tak samo.
You better believe it.
Dyniowy kieł. Ten skin jest dla mnie taki ładny. Nie wiem. Ja bym go kupił, gdybym miał tyle gemów.
Dragon Fang!
Ten, ten skin czerwio, czerwony miotacz Fang. No, dla mnie jest nie za bardzo.
All right, you get a kick out of this.
Niebieski mniej mi się podoba niż ten, ale może być.
Fantastic!
I piszcie komentarze, jaka wersja później.